Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się w mrocznych zakamarkach Hawkins? Oto nadchodzi nowy rozdział tego fascynującego uniwersum, a fani na całym świecie z niecierpliwością czekają na premierę kolejnego sezonu ich ulubionego serialu. Netflix oficjalnie ogłosił, że piąty sezon Stranger Things zbliża się wielkimi krokami, a emocje sięgają zenitu. Wczoraj platforma streamingowa zaprezentowała nowy plakat, który zapowiada finałową odsłonę serii, a dziś mieliśmy okazję zobaczyć pierwszą zapowiedź. I nie ma co ukrywać, zapierający dech w piersiach nastrój, który od lat towarzyszy nam w tym świecie pełnym tajemnic, powrócił. Premierowe odcinki będą miały miejsce już w listopadzie, a dokładnie 27 tego miesiąca zobaczymy pierwsze 4 odcinki nowego sezonu. Kolejna porcja 3 odcinków zaplanowano na 26 grudnia, a wielką wesołą fiestę zakończy finałowy odcinek, który zaskoczy nas na początku stycznia. Jednakże nie wszyscy internauci są przekonani, czy podział sezonu jest korzystny dla ich doświadczenia oglądania. To jednak nie pierwszy raz, kiedy Netflix decyduje się na taki krok, oferując widzom okazję do delektowania się nowym materiałem w odcinkach. Kolejna emocjonująca zapowiedź fazy piątej Stranger Things ukazała nam wielu bohaterów, na których powrót czekaliśmy z niecierpliwością. Na ekranach pojawi się Steve Harrington, w którego rolę wciela się Joe Keery, a to tylko początek. Do stawki dołączają kolejne znane postacie Mike, Finn Wolfhard, Dustin, Gaten Matarazzo, Lucas, Caleb McLaughlin, Jedenastka, Millie Bobby Brown, Nancy, Natalia Dyer, Jonathan, Charlie Heaton, Robin, Maya Hawke, Joyce, Winona Ryder oraz Jim Hopper, David Harbour. Do obsady dołączą także nowe twarze, takie jak Nell Fisher, Jake Connelly, Alex Brown oraz Linda Hamilton. Już sama zapowiedź wywołuje w nas skrajne emocje, a apetyt na finał rośnie. Nadchodzi ostateczna batalia mówiąca o starciu z ciemnością, która staje się coraz potężniejsza, a stawka wydaje się wyższa niż kiedykolwiek wcześniej. To epicka opowieść o przyjaźni, miłości i walce o przetrwanie, która nie przypadkiem nazywana jest serialem telewizyjnym. Finałowy piąty sezon Stranger Things obiecuje być monumentalny, porównywalny rozmiarami do najwspanialszych produkcji filmowych, które oglądamy. W rozmowie z producentem serialu, Shawnem Levy VE, ujawniono, że historia jest rozbudowana i przemyślana jak nigdy wcześniej. Czy jesteś gotowy na powrót do Hawkins? Wszelkie znaki na ziemi i niebie wskazują, że czeka nas niezapomniana przygoda. Jeśli masz jakieś pytania lub chciałbyś podzielić się swoimi przemyśleniami na ten temat, nie wahaj się skontaktować z nami przez czerwony telefon Radia Z. Czas na przygotowania, bo zbliża się coś niesamowitego.